W tym momencie mamy do czynienia z tym, że, czy, czy mieliśmy przez te dni do czynienia z tym, że podpalano miejsca, gdzie mieszkali migranci. Rzucano w nie kamieniami. Ludzie próbowali się tam wedrzeć do tych miejsc i zrobić z tymi migrantami nie wiadomo co. Nie wiem, podpalano śmietniki i jakby taranowano nimi drzwi do, do hotelów, w których mieszkali jakby przerażeni tym, co się dzieje pod ich oknami, ludzie czekający na azyl w Wielkiej Brytanii. I przypomnijmy sobie może, no pogrom, były pogromy, nie, w Polsce mieliśmy pogromy Żydów na przykład w latach czterdziestych. Najsłynniejszym pogromem była Noc Kryształowa w trzydziestym ósmym roku w Niemczech, kiedy właśnie niszczono synagogi, niszczono żydowskie sklepy, było ponad dziewięćdziesiąt ofiar śmiertelnych. I dokładnie tym jest pogrom, to znaczy pogrom jest sytuacją, w której jedna grupa ludności atakuje drugą. Jest, jest, są tam pobicia, są zabójstwa, ale niekoniecznie zranienia, zniszczenia dobytku, rabunki. I generalnie wiąże się to z tym, że dzieje się to na gruncie konfliktu między tymi grupami, który jest podsycany prowokacjami, dezinformacją, propagandą. Więc to jest absolutnie książkowy przykład tego, że tak, mamy w tym momencie, jesteśmy w tym momencie, kiedy w, na kontynencie europejskim w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku mamy rzeczy dające się porównać do Nocy Kryształowej.
Tak, ja, ja, ja też absolutnie się zgadzam z, z ujęciem tego w, w kategorii pogromu, bo tak jak mówisz, to jest właściwie podręcznikowe i to, że na razie nie mamy żadnych ofiar śmiertelnych, to jak to się mówi, it's not for the lack of trying, tak? W momencie, w którym podpalasz hotel, w którym znajdują się uchodźcy i próbujesz staranować wejście, ale też u, u, uniemożliwić im wyjście z palącego się hotelu, no to <clears throat> to umówmy się, to
Tak. Tak, nie było tak, że nie próbowałeś.
nie, nie było tak, że nie próbowałeś. I tak jak powiedziałaś, jest w definicji pogromu ten element podsycania i, i, i dezinformacji. No i tu wracamy do Nigela Farage'a, który tutaj krytykuje, tak, przemoc.
Mhm.
Tymczasem właśnie po, po pierwszych wieściach na temat tego, tego tej, no, mordu, no, tragicznego absolutnie, niewyobrażalnego wydarzenia w Southport, w którym zginęła trójka dziewczynek zabitych brutalnie, tak w czasie zajęć tanecznych. Farage zadał takie pytanie, kto to, i to było, tak jak powiedziałeś, zanim zostało ujawnione, że, że, że sprawca był osobą urodzoną w Wielkiej Brytanii, Brytyjczykiem, pochodzenia rwandyjskiego, ale katolikiem, który w ogóle śpiewał, w, czy, czy protestantem, który śpiewał w chórze kościelnym, tak więc tutaj też ten element po prostu antyislamski jest, jest absolutnie nieuzasadniony.